Wiecie, co się zbliża? Dzień Ojca. Pewnie wiecie, bo trafiliście na ten film. Otóż, jeżeli nie chcecie kupować ojcu kolejnego krawata, czy bombonierki, a może książki, jesteście w dobrych rękach. Zaprezentuję szereg różnych urządzeń, które można sprawić staruszkowi na ten specjalny dzień. Na samym początku szereg różnych narzędzi elektronicznych do użytku w samochodzie. Wiecie, G P S-y czy tam inne transmitery F M. Fajna sprawa dla ojca, który na pewno ma samochód i nim sporo jeździ. Jeżeli więc chce się odciąć od telefonu, no to może sobie właśnie w ten sposób uinteligentnić swoją starą Mazdę, Hondę, czy dajmy na to, nie wiem, klasyk polskich dróg, Golfa. Najpierw jednak coś o kamerach samochodowych. Propozycją, którą wybrałem akurat do filmu, jest Garmin Dash Cam Mini. To jest niewielka kamerka, wielkości mniej więcej właściwie klucza do samochodu, która zarejestruje zdarzenia w jakości Full H D. Co istotne, jej pole widzenia wynosi sto czterdzieści stopni, można nią sterować przy pomocy smartfonu. Ma też tryb monitorowania w czasie postoju. To jest bardzo ważne, no bo zazwyczaj kiedy ktoś cię stuknie, kiedy po prostu sobie stoisz pod supermarketem czy gdzieś tam, nie masz włączonej kamery. Trudno jest więc potem dochodzić swoich praw, ale tutaj nie ma problemu, ponieważ kamera będzie monitorować na bieżąco to, co się dzieje wokół samochodu. Kolejną propozycją jest nawigacja samochodowa. Mio Pilot piętnaście L M to sprzęt, który jest wciąż aktualizowany, wciąż kupowany, polecany przez użytkowników. Producent gwarantuje dożywotnią aktualizację map. Sprzęt umożliwia wybranie czterech różnych tras. Łatwą, krótką, eko i najszybszą. Pilot piętnaście L M oczywiście ma też głośniczek. Wypowiada nazwy ulic, zawsze podpowiadając, gdzie możesz pojechać samochodem. Twój ojciec na pewno będzie zadowolony, bo nie będzie musiał w ogóle odwracać wzroku od drogi. A bezpieczeństwo jest bardzo ważne, prawda? Trochę nietypowa propozycja, bo radio odtwarzacz samochodowy z technologią Bluetooth. Ten konkretny jest od Sony. Jest to sprzęt, który starszym samochodom da możliwość wykorzystania Bluetooth, a także właśnie prowadzenia rozmów w trybie głośno mówiącym z wykorzystaniem systemu audio całego auta. To jest bardzo wygodna opcja i założę się, że twój ojciec będzie Ci za nią wdzięczny. Dzięki temu odtwarzaczowi można obsługiwać za pomocą poleceń głosowych nawigację czy inne funkcje smartfona. Inną, tańszą opcją na uinteligentnienie samochodu Twojego ojca będzie transmitter F M Roidmi trzy S. To jest sprzęt wpinany do gniazda zapalniczki, ma dwa wyjścia U S B, dzięki czemu można łatwo naładować telefon albo podłączyć nawigację samochodową, a także łączność Bluetooth. W ten sposób można sparować smartfona z radiem w samochodzie. Dzięki temu można odtwarzać różne aplikacje typu Spotify czy YouTube na systemie audio samochodowym. Fajną opcją jest to, że aplikacja dołączona właśnie do tego sprzętu włącza się automatycznie przy włączeniu silnika. Recenzenci wskazują na to, że dźwięk jest praktycznie pozbawiony zakłóceń i czasem nawet lepszy od samego odtwarzacza radiowego w samochodzie. Jednak nie samą motoryzacją człowiek żyje. Musi też czasem zadbać o swój wygląd, dajmy na to. Niektórzy chcą ściąć się na łyso, inni po prostu chcą przyciąć brodę.
Twój ojciec pewnie należy do jednej z tych grup. No jeżeli nie należy, to dzięki urządzeniom, o których opowiem za chwilę, z pewnością będzie mógł też wystylizować swoją fryzurę. Ale najpierw kwestia golenia, a mianowicie na przykład golarek rotacyjnych. Pierwszą propozycją jest Aqua Touch e, Philipsa. Model S pięć tysięcy czterysta zero sześć. To jest golarka rotacyjna z trzema różnymi głowicami. To są ostrze Multi-Precision, które zostały zaprojektowane z myślą o łatwym przesuwaniu się po skórze i jej ochronie, jak deklaruje producent. Co istotne, urządzenie ma też uszczelnienie Aquatech. Dzięki temu można golić zarówno na sucho, jak i na mokro, co wiąże się z tym, że twój ojciec będzie mógł obciąć swój zarost pod prysznicem przy użyciu żelu lub pianki, co jest po prostu wygodniejsze, a także pozwala połączyć dwie czynności za jednym zamachem, czyli golenie, no i oczywiście codzienną higienę. Sprzęt potrafi pracować przez czterdzieści minut po zaledwie godzinie ładowania. Kolejną propozycją jest golarka foliowa, bardziej standardowa, Brauna Series trzy trzy tysiące osiemdziesiąt Wet and Dry. Jak sama nazwa wskazuje, sprzęt może pracować również w bardziej mokrych warunkach, co oznacza, że również sprawdzi się przy goleniu pod prysznicem na przykład. Ma trzy elementy golące, które mają zapewnić dokładne i delikatne golenie i technologię Microcomb, która wychwytuje więcej włosków przy pierwszym pociągnięciu, co oznacza, że twój ojciec się ogoli szybciej i dokładniej. Co istotne, ma akumulator, który jest w stanie pracować przez czterdzieści pięć minut po zaledwie godzinie ładowania. Następnym sprzętem jest maszynka do strzyżenia włosów. Ona już była prezentowana parę miesięcy temu w naszym rankingu na temat maszyn do golenia głowy na łyso lub po prostu do stylizacji. Model Philipsa H C trzy tysiące pięćset trzydzieści to jest prosty, no i niedrogi sprzęt. Korzysta z technologii Dual Cut z samoostrzącymi się ostrzami. Producent twierdzi, że to pozwala dwukrotnie przyspieszyć golenie. Technologia Trim and Flow zapobiega zapchaniu się ostrzy przy goleniu większej ilości włosów, a co istotne, czas pracy wynosi do siedemdziesięciu pięciu minut. Nie należy się bać tego, że ładowanie mogłoby trwać zbyt długo, ponieważ sprzęt może działać zarówno sieciowo, jak i akumulatorowo. Dodatkowe akcesoria pozwolą wystylizować włosy. Kto z nas w dwudziestym pierwszym wieku nie korzysta ze smartfona? Jeżeli więc nie chcesz wykluczać swojego ojca technologicznie, powinnaś mu kupić lub powinieneś mu kupić własny telefon. Niezłą propozycją jest Samsung M dwadzieścia jeden. Model z serii Galaxy to sprzęt o naprawdę dużym wyświetlaczu. Ekran Infinity U o przekątnej sześć i cztery dziesiąte cala. Jak pisze nasz ekspert, najważniejszą zaletą jest to, że ten sprzęt ma aż sześć tysięcy miliamperogodzin na baterii, co oznacza, że będzie pracował bardzo długo na jednym naładowaniu. Co do możliwości wydajnościowych, no znajdziemy tutaj cztery gigabajty ramu, a także procesor Exynos dziewięć tysięcy sześćset jedenaście. Jest więc to sprzęt, który poradzi sobie z większością nowszych aplikacji, no i z pewnością nie będzie się zacinał przy przeglądaniu Facebooka albo wyszukiwaniu czegoś w internecie. Co istotne też, wspiera najnowszego Androida, to znaczy Androida dziesięć. Jeżeli twój ojciec lubi robić zdjęcia, no to z pewnością ucieszy go to, że tylny aparat czterdziestoośmiomegapikselowy Robi szczegółowe zdjęcia i pełne żywych barw. Co istotne też jest obiektyw ultra szerokokątny, co oznacza, że urządzenie zrobi świetne zdjęcia panoramy, na przykład podczas wypadu w góry. Dla osób zainteresowanych zakupem ojcu komputera także coś mamy. W artykule pojawiły się dwie propozycje od naszego eksperta, jedna tańsza, druga droższa. Obie są przeznaczone do przyszłej rozbudowy. Pierwsza, ta tańsza, nie ma karty graficznej, więc sprawdzi się raczej w przypadku multimediów, czyli dajmy na to YouTube'a, Netflixa, czy po prostu przeglądanie internetu. Ta druga z kolei ma kartę G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt, która pozwoli starszemu już nawet grać w nowsze gry. To oczywiście nie wszystkie propozycje na Dzień Ojca. Jest ich dużo, dużo, dużo więcej. Na naszej stronie, na wideotestach. Znajdziecie artykuł gdzieś poniżej. Pojawiają się tam grille albo sprzęty właśnie do domu, wiertarki, wkrętarki, albo też do ogrodu, czyli dajmy na to kosiarki i podkaszarki, masa rzeczy. Wystarczy tylko wejść i zobaczyć. A ja dziękuję za uwagę, no i życzę wszystkim ojcom wszystkiego najlepszego w tym szczególnym dniu. Zapraszam też na nasze sociale, czyli na Facebooka Videotesty, na grupę testerzy wideotestów, na Instagrama, no i odezwijcie się poniżej, oglądajcie kolejne filmy. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i cześć!